Bum, cześć, siemanko, z tej strony Patryk i zgodnie z tym, co zdecydowaliście, dzisiaj rozpoczynamy nową serię Hardcore. Nowa seria nie będzie taka zwyczajna, ponieważ to wy będziecie decydowali, jakie mody mam zainstalować, jakie wyzwania mam realizować, a wszystko będziemy zapisywali na jednej wielkiej tablicy na naszym save'ie. Także bez przedłużenia stwórzmy nowy świat.
Nowa seria Minecraft.
Hardcore. Tutaj wklejam pierwszy lepszy seed, który znalazłem w internecie i tworzę nowy świat. Zbieram podstawowe rzeczy i wyruszam w poszukiwanie miejsca, w którym mógłbym się osiedlić. I tak oto wyruszyłem na wyprawę. Podczas swojej wędrówki przemierzałem lasy, tonąłem w śniegu, schodziłem z wysokich gór, mało nie umierałem z zimna. Co jest? Co to jest? Jakiej zaspy porobili w tym Minecrafcie? No ej, no halo! Ale badziew, no to już są chyba jakieś jaja <laughs> naprawdę, że ja na początku serii zginę. I to z odmrożenia. Co za badziew w ogóle? Wspinałem się po górach, aż w końcu po wielu godzinach wędrówki dotarłem w miejsce, które tak mi się spodobało, że stwierdziłem, że to właśnie w nim się osiedlę, a wygląda ono naprawdę, naprawdę bajecznie. Ale kozacka miejscówa, co jest? Ej, co tam, co tam się, co, co tam się pali? Halo, halo! Ale kozacko, patrzcie to. Ale zmniejszę teraz trochę render distance, bo mnie będzie bolało. Jo, ale miejscowa jest petarda. O, węgiel tu mamy od razu. To by trzeba było jakoś odseparować, żeby mnie tu zaraz nie popaliło wszystkiego. Nie przeskoczyło mi tu nigdzie. Dobra, tu już raczej nie powinno się nic spalić. Ale kozacka miejscówa w ogóle, co jest, widzowie? Tu jakaś jaskinia. Petarda, ja tu mieszkam. Ja tu, tu buduję sobie swój domek. Nie no, tam zbudujemy sobie jakąś willę. Tu już basen mamy ogromny, więc nie ma sensu go budować. Jakie głębokie jezioro w ogóle. Tylko kurde, tu nie ma żadnej wioski. Nigdzie chyba. Bo z, tamtą, z tamtej strony przyszedłem i żadnej wioski nie znalazłem. To jest cały mój ekwipunek, jaki, jaki znalazłem po drodze, jaki zdobyłem. Więc jak widzicie, za dużo tego nie jest. Ale miejscówę chociaż mamy kozacką. Pierwsze, co będziemy musieli zrobić, to tablicę na questy, które będziecie mi podsyłali, które będę musiał wykonać lub modyfikacje, jakie, jakie będę musiał zainstalować. Ale tu mi się już podoba, tu mi się podoba. To jest, to jest... Myślę, że ta seria będzie awesome, naprawdę. Hardcore awesome na tej kurczę wyspie. Wyrównam sobie tu teren i zrobię tu taką kozacką willę. Chyba willę, nie wiem, zobaczymy, jak będę stał z materiałami. Zresztą to, to wy będziecie decydowali, jaki domek tu zbuduję, ale no popatrzcie ten widok.
<laughs> Ale się jaram! Ten nowy generator jest po prostu kozacki. Dobra, na razie crafting i łóżko sobie odstawię i idę po trochę drewna. Okej, i myślę, możemy sobie tutaj gdzieś zrobić, o tutaj zróbmy sobie taką właśnie tablicę na questy. Nie wiem, jak duża ta tablica będzie, więc na razie zróbmy sobie taką, nie wiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć na, albo dobra, sześć, siedem na trzy. I tu będzie moja tablica na questy. Tu będzie moja tablica na questy i tu będziemy na razie zapisywali wszystkie questy, jakie będziecie dla mnie mieli do wykonania lub modyfikacji, które będziecie chcieli, żebym zainstalował. Także w komentarzu już teraz możecie napisać, jakie zadania muszę wykonać. Pamiętajcie, że nie akceptuję jedynie zadań, e, które kończą się śmiercią, czyli na przykład, nie wiem, wskocz do lawy bez itemów, a znaczy w sensie bez E Q i tak dalej. Czyli to, co może mnie doprowadzić do takiej pewnej śmierci, to tego nie akceptuję. Albo nie wiem, idź bić się z Wardenem bez E Q. Tablica na questy. Ok, i tu będzie tak o, będziemy robili tak, że damy, będziemy robili tak, że damy tak o. Tutaj damy cyk, nazwa questa, osoba i tutaj nick osoby, która będzie podsyłała nam questa, będzie mi podsyłała questa. O, coś takiego będziemy robili. E, możemy też zrobić tak samo, tak samo będzie z modyfikacją, czyli nazwa modyfikacji e, i nick osoby, które podesłała e, z komentarzy, nie? Okej, dobra, to to mamy zrobione. Kurde, widzowie, tak wam powiem, się zastanawiam, co tu zbudować. Na pewno bym chciał przez jedną górę, z którąś, z, w którąś ze stron wybudować taki tunel, czyli że tutaj zrobimy jakiś taki, wiecie, ogromne przejście, tak wiecie, przez ten będę musiał, będę miał sporo kopania. Tutaj myślałem zrobić jakiś posąg, albo wiecie, taki typowy wodospad lawy, jakby wiecie, tutaj była część wulkanu. Tu na pewno będę chciał zrobić jakiś ładny pomost, jak już zrobię tutaj willę albo jakiś dom. Choć na początku to ja będę miał tutaj sporo równania terenu. I ogólnie, jeżeli macie jakieś pomysły na budynki, jakie mogę tutaj zbudować, to też jak najbardziej podsyłajcie w komentarzu i będziemy tutaj wszystko budowali. I co? Myślę, że w tym odcinku to będzie na tyle, bo nie wiem, co tu robić dalej. Nie chcę od razu iść w explore do kopalni ani nic, także poczekam na wasze komentarze. Powiedzcie, co mam zrobić w kolejnym odcinku. E, czy iść do kopalni, czy zbierać materiały i coś budować, czy robić, czy w pierwszej kolejności zrobić przejście przez górę, czy poszukać wioski, czy nie wiem. Powiedzcie, co mam zrobić w pierwszym odcinku, e, a ja to po prostu zrobię i zapiszę tutaj i będziemy sobie wszystko elegancko na bieżąco dodawać. Kurde, coś mi wariują te shadery momentami, ale to pewnie przez to, że aha, bo to się od tego odbija i dlatego tak jest. Ale jaja. Fajne te shadery, fajne. Widzicie? To mi się odbija od tego, od wodospadu. Kozackie. E, dobra, także co, ja czekam na wasze komentarze e, i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema, Narpaus, ja. Cześć!